Proszę, niech mnie nie laguje na tym Discordzie. Proszę. Ładnie, proszę. No kurwa! Proszę. Utrzymaj się z tym. Nie wiem, co ja bym musiał chyba wersję zmieniać, nie? Wiesz co, ja może chyba wersję zmienię. Bo przez... Nie wiem, przez co ja już mam kurwa lagi w nagrywaniu.
Ej, znasz VN,
Co? Kogo?
VN3R podłoga, jest siódmy w topce zabójstw.
Kojarzę, kojarzę.
Ty masz z nim sojusz?
Nie.
Aha, bo ja pamiętam, że kiedyś trapowałem z kolegą w Diaksecie. Chłop miał pół seta i chłop ode mnie zlogał. I chłop tak zlogał, że podczas antylogoutu zlogał.
Mhm.
<clears throat>
Ciekawie.
Wylogował się podczas walki. Ja nie mogę, wiesz czego, jak się ludzie rage'ują i mówią, że nie bije przez ściany, bo chłopi się zabudowują i ja szybko rozkopuję jakiś blok, który jest najszybszy do rozkopania i ich podczas walki, albo potem się rage'ują, że ich hitłem.
Nie wytrzymam, zaraz przyrzekam, no! Mam takie lagi.
Odpalam, będę odpalać streama.
To wyłączę, nie wiem, to wy... Ja pierdolę. Oby coś normalnie...
Dobra, jestem.
Rozkurwię coś, przyrzekam.
Co?
Czemu ja mam lagi, jak nagrywam streama, kurwa?
Ej, rekrutować też osoby?
No, możesz.
Ja zaraz ściana, kurwa, ucierpi.
Dobra, jestem. Co?
No czemu? Ja mam takie lagi, noż ja pierdolę!
No, możesz.
Zaraz nie wytrzymam, przyrzekam, no! Nie wiem, kurwa. Mógłbyś tego live'a nie oglądać?
Ta.
Co jest, jak ja mam lagi, no?
Jakie ja mam lagi, ja pierdolę, no! Przecież ja mam takie lagi, no zaraz nie wytrzymam, no.
No to weź zakończ streama może po prostu.
Ale ja chcę live'a normalnie w spokoju zrobić, ale się kurwa nie da! Ja pierdolę, no. Nie wiem, wyłączę to. Mam 300 pingu! 321 pingu, noż ja pierdolę, nie? Jebany dostawca internetu, chuju jebany, nie pozdrawiam cię! Bo ci się stary kurwa chujem udławił. Albo kurwa karpiem, nie wiem, czymkolwiek kurwa. Śmieciu jebany. Jebany dostawca internetu, chuju jebany, nie 400 pingu, nie? Ja pierdolę, nie wytrzymam. Nie wiem, to kurwa przeglądarka tyle zabiera, czy co? Zaraz nie wytrzymam. 600 pingu! Czekajcie, kurwa, bo weź z tym spierdalaj. 301 pingu, nie?
Mino. Lo.
No co?
Tepaj. Ja mogę jutro grać od czwartej. Znaczy od czwartej, od ósmej.
Dobra. Ale ja nie wiem, o której się obudzę. Od 8 do 10 gram jakoś. Znaczy, nie od 8 do 10, tylko w tych godzinach raczej wbiję na serwer. I potem też będę grał, tylko o tych godzinach się budzę.
Spoko. Spoko. Ja się znów temu gejowi wpierdalam na ten streama.
Zobaczymy, czy kurwa. Dobra, kurwa. Czekajcie, ja się wyciszę, żebyście tego streama nie słyszeli.
Jaki ten OBS jest zapchany w dupę, nie? Przyrzekam.